Ostatnie dni to czas bardzo wyraźnych wzrostów cen ropy naftowej na giełdzie w Londynie. Baryłka ropy kosztuje około 90 dolarów i jest to cena, jakiej nie widzieliśmy od 2014 roku. Ropa drożeje w związku z napięciem na linii Ukraina-Rosja oraz niepokojem na Bliskim Wschodzie wywołanym atakiem rakietowym na Zjednoczone Emiraty Arabskie. Ceny ropy utrzymują się na wysokich poziomach, również w związku z tym, że OPEC Plus nie nadąża z wydobyciem, a popyt na ropę utrzymuje się na bardzo wysokim poziomie. To wszystko spowodowało, że tankowanie w Polsce również jest droższe. W ostatnich dniach benzyna PB95 i diesel podrożały o 9 i 10 groszy na litrze i ich średnie ogólnopolskie ceny wynoszą 5 zł i 83 grosze oraz 5 zł i 89 groszy. Potaniał jedynie autogaz, którego cena spadła o 2 grosze do poziomu 3 zł i 9 groszy.